Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony flashPL, a to jest recenzja kostki Dayan Guchong w wersji drugiej. Yy, dobra. Tak wygląda krawędź. Ona się rozwala na pół. Tak wygląda torpedka. Ona się wkłada, wyjmuje. O. Tak wygląda narożnik. Nie wiem, dlaczego wszędzie są takie kropki. Nie mam pojęcia, na każdym narożniku. No dobra, mniejsza o to. Ona też się chyba rozwala tak na pół, ale nie mam pojęcia, ja się nie umiem po prostu tego zrobić. Oj. No nie wiem, no dobra. Wkłada się bardzo prosto. Tak. Że co zrobiłem? Nie w tę stronę. To tu. To tu. Ja wolę nieco bardziej ściśnięte kostki. No ale tak chodzi dobrze. Kostka porusza się mega fajnie. Ścina zakręty tak do połowy, to tutaj tyle mniej więcej, bo mam ściśniętą kostkę, jak przed sekundą mówiłem. I tak mniej ścina. Tutaj do góry dotąd na się zetnie. Tyle. No tyle to też. Yy, nie wiem, dlaczego dwie ścianki mi więcej ścina. Tego troszeczkę nie rozumiem. Dlaczego dwie ścianki mi zetnie czterdzieści pięć na przykład? A, yy, a ten. A jedna ścianka mi nie zetnie czterdzieści pięć. Na dół tak samo. Połowy centra ścina. Na dół. Yy, co by tu jeszcze dopowiedzieć? A, kostka mi przyszła w takim oto pudełeczku. Nic tam nie było, same pudełko było, przyszło mi tak białą, białą ścianką było. O. Było identycznie tak. No, tak właśnie przyszło. Yy, jak wygląda pudełko? Yy, tutaj mamy chyba tego stwórcę Dayana w ogóle tutaj. Yy, tak mi przyszło tutaj. A, jeszcze tak, jeżeli byście się zdecydowali na, e, chcieli kupić kostkę Dayan Guchong w wersji drugiej, bo wersja pierwsza nie ma torpedek, no. To pamiętajcie. Żółte pudełko, bo zielone pudełko jest od wersji pierwszej, a żółte pudełko jest od wersji drugiej. Dayan dwa Guchong Plus. No. No i tak, yy, co tu mamy jeszcze? Made in China. No i to wszystko chyba jest na pudełeczku.
A, kostka, ja ją kupiłem za pięćdziesiąt sześć złotych z dostawą. No. A sama kostka pięćdziesiąt złotych, więc i tak jest dobrze. Dobra, więc chyba to będzie na tyle. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że pomogłem. Czyli to jest po prostu mega kostka. O, jak gdzieś się mi teraz spopowało. Co jakiś czas kostka popuje. Niestety, co, ale nie tak często. Na razie mi dwa razy spopowała. No to nie, bo ja akurat brałem tak jakoś to, że spopowała. Dobra, mm, mam nadzieję, że pomogłem. Więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa pa.